Moja książka Tajemnica drzewa mirtowego jest już dostępna. Link w opisie. Hejka, hejka. Dzisiaj będziemy się relaksować przy pomocy różnych dźwięków, wyzwalaczy, które przygotowałem, więc dzisiaj będzie bardziej spokojnie i bardziej klasycznie. Mam już tutaj w Katowicach lampę pierścieniową. Tak, bo teraz mieszkam w Katowicach i udało mi się załatwić lampę. I mam piękne niebieskie światełko, więc ładnie to wygląda, myślę. I teraz przejdziemy już do wyzwalaczy. Niestety wróciłem do obgryzania paznokci i nie umiem tak fajnie stukać. To jest bardzo przyjemny dźwięk. Korektor Trumecz. Mnie się bardzo podoba ten strzelający dźwięk. Bardzo mi się podoba, jak to brzmi. Co nie? Fajne, nie? Ale czy polecam ten korektor jako taką? To tak średnio. Bo ja potrzebuję czegoś, co ma mocniejsze krycie, bo mam dość duże cienie pod oczami, a on fajnie rozświetla, ale jakoś nie ma zbyt dużego krycia, wiecie. Ale dobrze, nieważne. Następny dźwięk to będzie dźwięk korali. W ogóle strasznie szumi w tle, to chyba kaloryfer tak chodzi, nie wiem właśnie, co tak chodzi głośno. Okej.
Kolejna rzecz, którą mam, to balsam do ust. Dla wszystkich, którzy nie lubią dźwięków ust z góry przepraszam. A teraz wasza kolej. Dobrze. Następna rzecz, którą mam, to moje perfumy. Uwielbiam te perfumy Azzaro Chrome. Została mi resztówka, ale i tak długo to jest chyba 50 ml i przez pół roku tylko używałem w miarę regularnie. On ma taki ładny, rześki, cytrusowy zapach, więc idealny na lato i pięknie pachnie. Właśnie marnuję resztówkę perfumów dla tego filmiku ASMR. Docencie to. Dobrze, wystarczy, bo wiecie. Dobra. Kolejna rzecz. Poczekajcie chwilkę, bo tam jest Budda i chciałem go sobie tutaj przynieść, a zapomniałem o tym. Poczekajcie chwilę. Okej, kupiłem sobie ostatnio w Action. Action, nigdy nie wiem, jak to się mówi, Action albo Action. Napiszcie mi w komentarzu. Kupiłem sobie takiego Buddę i nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ale go kupiłem. Chciałem, żeby jakoś mi ozdobił przestrzeń, bo jest tutaj tak surowo i jest całkiem uroczy. Chyba 10 zł kosztował. A powinienem teraz oszczędzać pieniądze. Ostatnio trochę za bardzo szaleję z kasą, na lewo i na prawo. Też ten tatuaż mi też trochę kosztował i będę mieć robiony drugi tatuaż.
No, też nie jestem dobry w oszczędzaniu pieniędzy na jedzenie. Muszę rzadziej jeść na mieście i częściej sam sobie robić posiłki. Dzisiaj ugotowałem sobie makaron w mikrofali, to jest genialne. I wymieszałem sobie z pesto i miałem taki tani posiłek. I to mi jeszcze powinno starczyć na 2 dni, więc to już jest progres, jest progres. Dzisiaj zaliczyłem progres. Ale dość o mnie, relaksujmy się. Okej. Następna rzecz to będzie pianka. Oj, nie wiem, czy nie było trochę za głośno, jeśli tak, to przepraszam. Dobra. I teraz wstrząsamy, wstrząsamy, wstrząsamy. Boże, coś pięknego, kocham ten dźwięk. Tak. Bajka, bajka. Z reguły mnie moje własne ASMR nie relaksuje. Ale akurat to teraz mi to zrobiło dobrze. No. Fajnie. Okej, to jest moje pudełko z aparatu. Nosiłem stały aparat na zęby, jak zapewne pamiętacie, co po niektórzy. A teraz noszę retainer na noc, ale zapominam o tym. I mam wrażenie, że przez to, że zapominam, zęby zaczynają trochę wracać do poprzedniego stanu. Chodzi mi tutaj o jedynkę, że tutaj chyba znowu zaczyna się wyginać. A byłoby szkoda tych wszystkich pieniędzy i moich starań. Więc muszę to nosić, muszę to nosić.
Dobrze. A teraz sobie weźmiemy jeszcze pędzelki. Pędzelki to klasyk. No i naprawdę fajnie wyglądam w niebieskim świetle. Niebieskie światło mi wituje. No. Dobrze wygląda. Ostatnio byłem u fryzjera, nie wiem, czy zauważyliście. I już za bardzo nie mam tych loków. Teraz tak się te włosy tylko tak delikatnie falują. I myślę, czy robić trwałą, czy nie, bo mi się te loki bardzo podobają. Takie naprawdę jak u pudelka. Chociaż takie fale jak mam teraz też całkiem spoko wyglądają, nie wiem. Czy jeszcze mam coś? Chyba nie. Nie. Dobra, to już chyba wszystko, co chciałem w tym odcinku wykorzystać. Tak mi się wydaje. Okej. Dobrze. Zatem to tyle. Mam nadzieję, że taki zwyczajniejszy odcinek też Wam się podobał. I kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. I miłych snów. Dobranoc. Lowki, lowki, lowki.